Aksamitki, nasturcje, begonie, cynie, fuksje, lobelie, pelargonie, resedy, celozje, słowem kwiatki z polskiej rabatki. Aksamitki, nasturcje, begonie, cynie, fuksje, lobelie, pelargonie, resedy, celozje, słowem kwiatki z polskiej rabatki.
Aksamitki, nasturcje, begonie, cynie, fuksje, lobelie, pelargonie, resedy, celozje, słowem kwiatki z polskiej rabatki.
Aksamitki, nasturcje, begonie, cynie, fuksje,
lobelie, pelargonie, resedy, celozje, słowem kwiatki z polskiej rabatki.
Lwów to czas, co się oddala.
Przedwojenny elementarz,
to wesoła lwowska fala,
no i Łyczakowski cmentarz.
Przywitaliśmy Państwa taką niespodzianką, w gruncie rzeczy dwoma niespodziankami muzycznymi. Pierwszą w wykonaniu studium musicalowego Kapitolu, studentów i studentek tego studium pod dyrekcją Magdy Zawartko oraz specjalnego wykonania dodatkowego utworu przez brata Romana Kołakowskiego, Ryszarda, w towarzystwie przyjaciół. Raz jeszcze proszę o gorące brawa. Spotykamy się tu dzisiaj oczywiście po to, żeby uczcić pamięć Romana Kołakowskiego, ale też żeby tę pamięć przenieść na ulicę Wrocławia za pomocą tego, mam nadzieję, w przyszłości bardzo magicznego tramwaju. Za chwilę wszystkich Państwa zabierzemy na taką przejażdżkę śladami historii i anegdot związanych z Romanem. Te historie i anegdoty zebrał do nas wieloletni przyjaciel Romana i przyjaciel przeglądu piosenki aktorskiej Elik Plichta, który jest już z nami. Zanim oddam głos gospodarzom, pozwolę sobie przywitać jeszcze wszystkich, którzy dzisiaj na tę uroczystość przybyli. Bardzo się cieszę, że jest z nami prezydent Jacek Sutryk. Dzień dobry, witamy serdecznie. Są z nami przedstawiciele Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, pan prezes Witold Woźny i pan wiceprezes Przemysław Nowicki. Są z nami osoby związane z przeglądem piosenki aktorskiej. Szanowna kapituła Bardiniego, jest z nami dyrektor Teatru Muzycznego Kapitol, pan Hubert Zasina, dyrektor artystyczny, pan Konrad Imiela i dyrektor przeglądu piosenki aktorskiej, pan Cezary Studniak.
A teraz poproszę już o zabranie głosu prezesa MPK Wrocław, gospodarza dzisiejszego wydarzenia, pan Witold Woźny.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przyznam, że wydarzenie dzisiaj absolutnie wyjątkowe, ale też oprawa wyjątkowa, po której trudno zebrać myśli i ta przygotowana wcześniej mowa gdzieś tam ulatuje. Szanowni Państwo, postać, wydarzenie i postać patrona Romana Kołakowskiego wyjątkowa, bo Roman Kołakowski, jak już Jarek Perduta powiedział, był wieloletnim dyrektorem Przeglądu Piosenki Aktorskiej we Wrocławiu, a 44. festiwal obecnie trwa. Także postać, która też zapisała się też w historii i Wrocławia, ale też kultury w sposób wyjątkowy. Człowiek, który, jak to mówią, w piękny sposób opowiadał o prostych rzeczach, ale też w prosty sposób potrafił odnieść się do tych pięknych rzeczy, pozostawiając też odbiorcom pewną przestrzeń do własnej interpretacji. Jednocześnie człowiek, który miał bardzo szerokie taką amplitudę, bardzo szeroką amplitudę zainteresowań. Poeta, kompozytor, reżyser, twórca, interpretator takich mistrzów jak Czesław Miłosz, Jacques Brel czy Nick Cave. Człowiek kultury, człowiek, który był kulturą. My jako MPK Wrocław bardzo cieszymy się z tego, że możemy kontynuować też tą ideę upamiętniania osób wyjątkowych w naszych pojazdach, że tą ideę edukacji i kultury możemy też upamiętniać osoby, które w sposób szczególny też zapisały się dla Wrocławia i jego mieszkańców. Oczywiście w środku, wewnątrz pojazdu znajdziemy informacje o Romanie Kołakowskim, jego twórczości, jakim był też człowiekiem. Za chwilę zabierzemy Państwa w podróż. Oczywiście będziemy jechali obok Teatru Muzycznego Kapitol. I cóż, zapraszam wszystkich Państwa na pokład tramwaju imienia Romana Kołakowskiego.
Teraz poproszę Konrada Imiela i Cezarego Studniaka. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja mam parę życzeń dla tego tramwaju, bo jedną historię postanowiłem dzisiaj opowiedzieć. Tę historię Roman bardzo lubił, ponieważ to jest historia taka, kiedy ja po raz pierwszy, w jakich okolicznościach po raz pierwszy usłyszałem piosenkę Romana. Otóż to był rok 86, byłem w liceum i uciekłem wtedy z lekcji po to, żeby spotkać się z moją ukochaną. Miała na imię Edyta. Uciekliśmy do harcówki, to było takie miejsce, bo byliśmy harcerzami artystycznej drużyny harcerskiej.
I ona uciekła z lekcji, ja uciekłem z lekcji i byłem pierwszy w tej harcówce, postanowiłem włączyć jakąś płytę. Szybko wyciągnąłem pierwszą, która wpadła mi w ręce. Była to płyta Przypowieść Błękitna Romana Kołakowskiego, przy której namiętnie całowaliśmy się przez godzinę. W takich okolicznościach po raz pierwszy usłyszałem piosenki Romka i ta płyta, z tą płytą Przypowieść Błękitna mam bardzo miłe wspomnienia. Życzę temu tramwajowi, żeby jak najczęściej zakochani się w nim po prostu namiętnie całowali. Kiedy zastanowiłem się, która trasa, który numer linii byłby najbardziej adekwatny do związków Romana z Wrocławiem, pomyślałem sobie, że życzę temu tramwajowi, żeby jak najczęściej jeździł na trasie numer 2. Ponieważ kiedy dwójka jedzie z Biskupina na Krzyki, przejeżdża obok Hali Stulecia, gdzie Roman stworzył chyba ostatnią ukończoną swoją pracę dla Wrocławia, czyli koncert Imiona Wolności, który tam był grany z okazji stulecia odzyskania niepodległości w 2018 roku. Później dwójka przejeżdża niedaleko Impartu, gdzie Roman pracował wiele lat. Przez 10 lat był szefem przeglądu piosenki aktorskiej, dla którego Impart był główną sceną. Tam Roman prowadził swój teatr piosenki. Później dwójka jedzie w stronę Krzyków, przejeżdża obok Kapitolu. Dla Kapitolu Roman specjalnie przetłumaczył wiele librett spektakli muzycznych, takich jak na przykład Opera za trzy grosze czy West Side Story. I podczas pracy nad spektaklem MOK Czarna Burleska, kiedy razem tworzyliśmy scenariusz tego musicalu, Roman zmarł, nie dokończywszy swojej pracy. Kiedy będą Państwo kiedyś może na Moku, tam jest taka piosenka pod tytułem Ona. Śpiewa ją Tomek Wysocki w dublurze z Albertem Pyśkiem. To jest ostatnie dzieło Romka Kołakowskiego, który przysłał mi poprawioną wersję tej piosenki w poniedziałek wieczorem, a we wtorek rano, kiedy do niego zadzwoniłem, odebrała Agata i podzieliła się ze mną tą przygnębiającą, straszną wiadomością, że Romek nie żyje.
Związki Romana z Kapitolem są oczywiście również przekładają się na późniejsze lata przeglądu piosenki aktorskiej. Przewodził obradom kapituły profesora Aleksandra Bardiniego. No ale jedziemy dwójką dalej i przejeżdżamy, jedziemy na Krzyki, tam jest taki przystanek przy ulicy Hallera i niedaleko jest ulica Wandy, gdzie Roman z Ewą i ze swoim synem Alkiem przez wiele lat mieszkali. Pamiętam to mieszkanie z połowy lat 90., kiedy faktycznie tam zbieraliśmy się co sobotę w gronie artystów wrocławskich. Przychodził Wojtek Kościelniak, Robert Gonera, Ilias Wrazas, mnóstwo, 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 mnóstwo osób. Dzieliliśmy się między sobą swoimi nowymi piosenkami. Śpiewaliśmy razem piosenki Stanisława Staszewskiego, innych twórców. To było dla mnie osobiście i myślę, że dla mojego pokolenia związanego z przeglądem piosenki aktorskiej bardzo ważne miejsce, które nas wszystkich rozwinęło. Tam powstały pomysły na Rybi Puzon, na galę La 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 z piosenkami Staszewskiego, na spektakl Księżyc Frajer w reżyserii Wojtka Kościelniaka, po którym Wojtek dostał pierwszy dyplom mistrzowski kapituły imienia profesora Aleksandra Bardiniego. No i w końcu dwójka kończy swój bieg na Krzykach niedaleko Radia Wrocław, gdzie Roman przez wiele lat pracował. Pamiętam jego audycję z Lotharem Herbstem, w której to audycji dzielili się ze słuchaczami swoją twórczością, wierszami Lotara, piosenkami Romana. Więc życzę temu tramwajowi, żeby jak najczęściej jeździł na trasie numer 2. Nie wiem, jakie były związki Romka z komunikacją miejską. Natomiast na pewno jego związki z Wrocławiem były bardzo silne, bo chociażby ta piosenka Pocztówka z Wrocławia, którą śpiewaliśmy przed chwilą, bardzo mocno o tym świadczy. W tej piosence Roman śpiewa, tworzy, napisze bez żadnych wątpliwości, że Wrocław jest i zawsze będzie, był jego miejscem. Dziękuję bardzo, że jest we Wrocławiu tramwaj imienia Romka Kołakowskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja przede wszystkim chciałem bardzo gorąco podziękować MPK za niezwykłą ideę, pomysł, żeby komunikować właśnie mieszkańcom Wrocławia i gościom, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, o postaciach, które są niezwykle istotne dla naszego miasta. A Roman Kołakowski niewątpliwie taką postacią jest i to nie tylko w kontekście kultury, tylko w ogóle życia społeczeństwa, spraw i politycznych, i społecznych, i wszelkich, bo nie dość, że był znakomitym artystą, był też intensywnym, bardzo aktywnym działaczem. Ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że jestem w drużynie, że tak powiem, PPO-wskiego pierścienia chyba dość świeżo mimo wszystko, jeżeli chodzi o tutaj całe to zacne grono. Jestem świeżakiem, cały czas tak się <laughs> czuję. I niewątpliwie Roman właśnie przygarnął mnie pod swoje skrzydła. Dzięki Romanowi z Konradem i z Samborem mogliśmy dość spektakularnie zafunkcjonować jako formacja Chłopięca Legitymacje. To właśnie dzięki Romanowi stworzyliśmy galę Wiatry z mózgu, która według niektórych była galą rewolucyjną. A wszystko to dlatego, że to właśnie Roman, mam wrażenie, miał tą odwagę i jest to niezwykły przykład dla wielu artystów, że warto poszerzać zjawisko, którym się zajmujemy. Warto poszerzać zjawisko na pewno piosenki aktorskiej i to właśnie Roman wprowadził na salony PPA takie postaci jak Nick Cave. To właśnie dzięki Romanowi zafunkcjonowała poezja i pieśni Toma Waitsa w wykonaniu wcześniej, najpierw Konrada, potem Kazika Staszewskiego i to właśnie Roman Kołakowski wprowadził właśnie na te magiczne salony piosenki aktorskiej poetów rock'n'rolla i punk rocka, jak Kazik chociażby Staszewski czy Maciek Maleńczuk. Po raz kolejny jakby udowadniając, że piosenka aktorska rzeczywiście jest bardzo pojemnym zjawiskiem. Dziękuję Ci, Romanie, bardzo za tą odwagę, za Twoją twórczość, za Twoją działalność, a Państwu, przedsiębiorstwu komunikacyjnemu za tą niezwykłą ideę. Wszystkiego dobrego i oczywiście zapraszam wciąż na PPO-ski szlak.
Ja do tych życzeń Konrada mógłbym jeszcze dołożyć to, że bardzo byśmy sobie marzyli, żeby ten tramwaj się nigdy z niczym nie zderzył, nie skolidował, żeby się nie wykoleił albo żeby się nie rozjechał. Tego oczywiście już we Wrocławiu coraz mniej, ale mit ciągle krąży, więc wierzymy, że ten mit zostanie przezwyciężony przez tramwaj Romana Kołakowskiego.
Zanim się z Państwem pożegnamy, to jeszcze dwa aspekty. Ja zawsze się bardzo cieszę, jak na nasze wydarzenia przychodzą radni miejscy, bo radni miejscy decydują o wielu rzeczach w tym mieście, między innymi o sprawności komunikacji i temu, jak funkcjonuje kultura w tym mieście, więc bardzo się cieszę, że są z nami pan Sergiusz Kmiecik, pan Jarosław Krause i pan Igor Wójcik. Proszę o brawa, takie skromne. A teraz poproszę jeszcze pana Ryszarda Kołakowskiego, brata Romana, o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Jestem wzruszony, no, po prostu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za tę inicjatywę. Będę wypatrywał Romka w mieście za każdym razem, kiedy będę gdzieś tam na spacerze. Konrad wymieniał przystanki związane z Romanem, to ja może jeszcze powiem o dwóch. Chyba już mogę. O dwóch. Przystanek Powstańców Śląskich, skrzyżowanie z Wiśniową. Powstańców Śląskich 160 to miejsce, gdzie Roman i ja urodziliśmy się po prostu. Więc ta dwójka może tamtędy też jeździć. Drugi przystanek to Młodzieżowy Dom Kultury przy ulicy Kołłątaja, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że Roman w wieku lat 19 był instruktorem w Młodzieżowym Domu Kultury i tam w Młodzieżowym Domu Kultury powstał zespół Konusy, który wylansował ponadczasowy przebój Co może mały człowiek. Miałem przyjemność i zaszczyt występować w tym zespole. No to chyba troszkę tak po znajomości się tam znalazłem ze sprawą Romana. I co ciekawe, myśmy po 40 latach, członkowie zespołu Konusy, spotkaliśmy się u Romana i postanowiliśmy znowu spróbować razem śpiewać. I w momencie, kiedy Roman zmarł, a myśmy szukali repertuaru dla siebie, przygotowaliśmy program poświęcony Romanowi. W tej chwili podejmujemy nieśmiałe próby nagrania tego recitalu, więc no, sprawa jest otwarta. No i jeszcze Taka refleksja, kiedy zobaczyłem informację o dzisiejszym spotkaniu ze zdjęciem, które ja zrobiłem na próbie właśnie przed koncertem Imiona Wolności, na próbie generalnej. I jak popatrzycie Państwo na to zdjęcie, to będziemy patrzyli na Romana właśnie tak, jak on tam wygląda. Bardzo Państwu dziękuję.
A teraz jeszcze dwie prośby. Oczywiście zapraszamy, za parę minut odjedziemy tym tramwajem w kierunku Kapitolu. Później rzeczywiście przejedziemy w okolicach ulicy Wanda, ulicą Hallera do ulicy Grabiszyńskiej. Wrócimy z powrotem ulicą Piłsudskiego tutaj pod Kapitol. Tam będzie można zakończyć podróż z nami. Ale chciałbym jeszcze takie dwa akcenty prosić. Po pierwsze, chcielibyśmy zrobić sobie wszyscy pamiątkowe zdjęcie przed tym tramwajem, ale zanim to Justyna mi zawsze mówi, że artyści najbardziej uwielbiają brawa, więc jeśli możemy teraz brawa dla Romana, bardzo proszę. Zróbmy sobie jedno wspólne pamiątkowe zdjęcie. I dziękuję Państwu bardzo i zapraszamy oczywiście na naszą przejażdżkę.
W bezbarwnym, bezwonnym czasie, w miejscach znaczonych pustką, w niebieski tramwaj wsiadają, ruszają w drogę najdłuższą. Zawiódł czerwony autobus, megafon schrypł i zardzewiał.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie i czuję się wyróżniony i bardzo wzruszony tym momentem, że kilka słów mogę powiedzieć o Romku.
Z czterech najdalszych przystanków ruszają w drogę do nieba. Z czterech najdalszych przystanków ruszają w drogę do nieba.
Roman wielkim poetą był, kabaretowo również.
Za swe niedrogie marzenia płacą walutą zbyt twardą Marek i Rafał, Edward, Tadeusz, hej, czas pożegnać się z Marią. Marek i Rafał, Edward, Tadeusz, hej, czas pożegnać się z Marią.
W niebieskiej knajpie przy drodze o życie w kości zagrają Tadeusz, Rafał, Edward i Marek, hej, kto następny do raju? Tadeusz, Rafał, Edward i Marek, hej, kto następny do raju? I piją piwo wpatrzeni w dekolt niebieskiej kelnerki. Tadeusz, Marek, Edward i Rafał, hej, czemu nie ma tancerki? Tadeusz, Marek, Edward i Rafał, hej, czemu nie ma tancerki? Tańczą przy skrzypcach diabelskich, gra im anielska orkiestra. Tadeusz, Marek, Rafał i Edward, hej, dudni tancbuda niebieska. Tadeusz, Marek, Rafał i Edward, hej, dudni tancbuda niebieska. A kiedy sił im brakuje, by ból zmęczenia złagodzić, pan szafirowy skraca ich podróż, sam im naprzeciw wychodzi i błogosławi swym synom, strudzonym drogą śmiertelnie. Więc niebieskiemu wydawcy składają bezbożną swą Ewangelię. Łzy popłynęły aniołom i cisza trwa w całym niebie, bo Pan na nowo wierzy w człowieka, choć przestał wierzyć już w siebie. Bo Pan na nowo wierzy w człowieka, choć przestał wierzyć już w siebie.